Dzień dobry wszystkim. Dante tutaj przywitał Was ziewaniem. Tutaj mamy też Graculindę. E, dzisiaj kilka rzeczy bardziej stajennych. E, rutyna stajenna. E, będziemy robili też nowy padok dla koni, więc mam nadzieję, że film będzie Wam się podobał. Dam im też od razu śniadanko. Tutaj mamy jedno. Przechodzimy. I mamy drugie. Koniały dzielnie wcinają swoje jedzonko. Jak zawsze bardzo mocno smakuje. Gracjanna ochotnie smakuje Ci, prawda? No tak. Jak zjedzą, to idziemy na łąkę. Poszły chodzić. Tutaj właśnie ogarnęłam już dwa boksy. Jeden Gracji i drugi Dante. Mają czyściutko, konie są na łące. Jeszcze zaraz zostawię mi siatki i będę miała wszystko zrobione. Teraz na chwilę przyszłam do domu, żeby się cieplej ubrać, ponieważ idziemy robić padok dla koni. Taki tylko tym, tymczasowy, ale zawsze coś. Nie będą się przynajmniej taplały w błocie.
Tutaj właśnie już zaczynamy robić padok. Jedną ścianę, a wręcz dwie były już wcześniej zrobione. A tutaj są wbite nowe słupki i wkręcamy już specjalne wkręty do taśm. Na tych wkrętach będą dwie taśmy, żeby konie lepiej widziały ogrodzenie oraz jeden drut. No i tutaj już gotowy efekt.
Teraz zabieram się za ubieranie im derek i puścimy je na już nowy padok.
Były naprawdę wyjątkowo grzeczne.
One sobie tam daleko chodzą. I właśnie będziemy już je brać do stajni, bo zaczyna się robić ciemno. No i dodatkowo zimno. Konieły! O, ho, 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 ho. Tak! A wam co? Idziemy do domu, nie kłócić się. Czemu jesteś taki złośnik? Czemu jesteś taki złośnik? Chodź tu do mnie. Złośniku. Złośnica. Mm.
<laughs> Masz długi język. Teraz już pod koniec dnia zabieram się za robienie kolacji dla koni. Zaleję, bo robię meszyk. Tak jak codziennie wieczór. O, Dante chyba tam chwali się swoim sianem z siatki. No i będziemy powoli kończyć ten dzień. Na kolację zazwyczaj dostają taką większą miarkę. No i to później idzie do zalania. Dancika na razie więcej lonżuje niż wsiadam, bo jest po prostu średnio pogodowo, ale niedługo wrócimy do takich normalnych treningów. I tutaj mamy jeszcze Grację, która sobie coś tam wcina. Z Gracką wychodzimy na spacerki głównie. Chciałabym Wam pokazać jeszcze jeden sposób na zaoszczędzenie na przykład. Tutaj mamy witaminę C kupioną z Allegro za chyba niecałe czterdzieści złotych, jak się nie mylę. A w sklepie jeździeckim za witaminę C z takiej końskiej firmy możemy zapłacić nawet y, osiemdziesiąt złotych, stówę, no zależy z jakiej firmy i tak dalej. No ale na takich kilogramowych, jak ja przeliczałam, no to na witaminie C zaoszczędziłam chyba ponad stówę, więc bardzo fajnie. A M S M było jeszcze tańsze, a w sklepach jeździeckich jest jeszcze droższe i na nim ponad sto pięćdziesiąt złotych zaoszczędzone. Więc jak macie możliwość, to możecie sobie kupywać, tylko musicie przejrzeć składy, czy są takie same. Jeśli są, to nie ma żadnego problemu. Ja sobie kupiłam taki zapasik, żeby podawać, bo no nie chcę przepłacać na takich samych rzeczach. Tutaj już mam jedną kolacyjkę. O, tak. Zaraz się pokłócą o jedzenie. Bierzemy wiadereczko i damy też drugiemu kolacyjkę. No już się nie denerwuj. Drugi też już wcina. Wszyscy zadowoleni. Brania też tam wcina. Tutaj już mam wszystko ogarnięte, więc mogę zbierać się powoli do domu. Mam nadzieję, że taka forma filmiku również Wam się podobała i zachęcam Was do zostawienia znaku po sobie.